No, z przykrością muszę ogłosić, że to jest ostatni odcinek na tym kanale, ponieważ idę na spotkanie anonimowych droniarzy. Wygląda na to, że jestem uzależniony. Kupiłem sobie kolejnego drona, który miał być tylko do testów, Cinebot 30 z O3 systemem. No i niestety zostaje ze mną, albo stety, w sumie to się cieszę <laughs> tak naprawdę. I o tym właśnie będzie ten odcinek, o tym dronie, o tym, dlaczego zostaje, dlaczego uważam, że jest świetnym dronem i najbardziej uniwersalnym dronem w zasadzie, jaki jest chyba w tym momencie na rynku i dlaczego uważam, że jest przynajmniej dla mnie no, Avata killerem, tak? Jest czymś, co jakby miał Awatę i to się nawet chwili nie zastanawiał. Ja się nazywam Krzysiek Piekło, a to jest kanał, na którym udowadniam, że FPV może być dla każdego. Zapraszam. Dlaczego w ogóle do Awaty, tak? No bo to jest ta sama wielkość drona po prostu. To ma 3 cale. No i tak kształtem, gabarytami bardzo tą Awatę przypomina. I myślę, że taki był też cel, żeby przypominał. Wagowo też przypomina Awatę, więc no jakby jest to ta sama klasa dronów, jest to Cinewhoop z osłonami, wszystko się tutaj zgadza. Dlaczego? Ja kiedyś uważałem, że to nie jest konkurencja. Znaczy, że Cinebot jak się pojawił, uważałem, że to nie jest konkurencja dla Awaty, że to jest zupełnie inny dron. No i zmieniłem zdanie w momencie, gdy pojawiło się to cudo, czyli po prostu O3. Dlatego, bo wcześniej na tego drona, żeby mieć sensowne nagranie, trzeba było sobie zamontować kamerę, a producent tutaj zaleca GoPro, żeby założyć Naked, a GoPro Naked to nie jest coś, co można sobie kupić w każdym sklepie. Trzeba sobie zrobić albo pokombinować, no od kogoś dostać. To jest rzecz, która jakby nie jest aż tak łatwo dostępna. Więc automatycznie dla mnie to dyskwalifikowało tego drona pod tym względem konkurencji dla Awaty, no bo to musiał sobie kupić ktoś, kto taką kamerę ma, albo taką kamerę sobie potrafi po prostu zbudować. No ale teraz mamy ten sam system, który jest w Awacie w zasadzie, tak? To jest dokładnie to samo, jakby ktoś nie wiedział. O3 to jest dokładnie to samo, co jest w Awacie, więc ten dron nagrywa no, z drobnymi różnicami. Faktycznie teraz nie ma tej najnowszej aktualizacji, jeszcze z 10 bitami, natomiast prawdopodobnie ona zaraz będzie, więc ten dron nagrywa dokładnie to samo. Ja mam wersję 6S, czyli na takie, no nieważne, 6S powinno tutaj być 1100, normalnie producent zaleca miliamperogodzin. Ja mam 1050, one są popularniejsze, tak mi się wydaje przynajmniej. I z takimi, między innymi z takimi ogniwami testowałem, o tym będzie troszkę więcej później. Można było też, jest też wersja z 4S i te ogniwa wtedy są zalecane 1400, 1300, przepraszam, miliamperogodzin, więc to są dwie opcje do wyboru. Ten dron waży z baterią razem już tą właśnie 400, ważyłem to ja jakby na swojej wadze, czyli dokładnie z tą 1050, 440 gram. I można do tego sobie dołożyć GoPro właśnie 8 Naked, które waży kolejne 30 gram, no więc mamy całkowitą masę startową na poziomie 470 gram. Dobra, jak to wszystko w ogóle wygląda? To jest bardzo solidna konstrukcja. Naprawdę ten dron jest bardzo ładny. To trzeba przyznać po prostu. To nie jest tak, jak na przykład było w Cinelogu 30, te osłony były bardzo giętkie i to się łamało zresztą w palcach bardzo często od uderzenia. To ma swoje plusy i minusy, szczerze powiedziawszy, bo ta osłona jest dość twarda i jakby kogoś w razie jakiegoś niekontrolowanego lotu, awarii uderzyła w głowę, to myślę, że można robić więcej szkód. Te Cinelogowe się po prostu uginały bardzo ładnie, czy tak samo Cinelog 25 czy 30, one się bardzo ładnie uginały i to zupełnie, i bardzo ładnie się też łamały swoją drogą, natomiast jakby no, czułbym się lepiej uderzając kogoś w głowę tamtą jednak osłoną. Natomiast jest to naprawdę super wykonane. Jeszcze takie dwa szczegóły przychodzą mi odnośnie tego, do głowy odnośnie tego drona. Pierwsze co, to tutaj widzicie, jest taka osłona aluminiowa na obiektyw i to jest naprawdę super pomysł. No jest jakby raczej małe ryzyko, że coś tutaj się stanie. Chociaż no wystaje tu troszkę poza obrys, jak filtr ND na to założycie, no to bo do tego są takie same filtry ND jak do Avaty swoją drogą. No to faktycznie on się może rozbić, ale generalnie jest to naprawdę bardzo dobrze osłonięte. Wadą na pewno jest to, że jednak mamy jakiś aluminiowy element wystający na zewnątrz, więc jakby no przy uderzeniu w coś, kogoś możemy zrobić większą krzywdę, natomiast no włókno węglowe, no myślę, że podobnie jest tutaj szkodliwe. I kolejna przewaga nad Awatą według mnie, no w Awacie denerwowała mnie głośność tej pracy tego drona, tak? No te drony, ja to wielokrotnie powtarzam, takie Cineupy, zwłaszcza no, generalnie Cineupy są bardzo głośne, to nie jest pięciocalówka, która, znaczy no jak ktoś jest przyzwyczajony do dronów DJI, no to już w ogóle nie ma o czym mówić, tak? To 5 cali też będzie dla niego głośne, natomiast no Cineupy są znacznie głośniejsze. Ale Avata bije rekordy pod tym względem. No tutaj jest dużo lepiej, nieporównywalnie lepiej, to jest cichsze, no mówię na oko zupełnie, nie robiłem jakichś testów, ale to jest cichsze od Cineloga 35 Performance na pewno, czyli od tego tutaj za mną, żółtego. I powiedziałbym, dobra, nie jestem pewien, ale to jest gdzieś w okolicach Cineloga 25, może trochę głośniejsze, tak zupełnie na oko. Jest też oświetlenie, ja to podłączę tutaj, pokażę wam, nie powinienem w sumie tego robić. Diody są, o, tutaj wszędzie dookoła, tak jak widać. Odłączę to, żeby nie piszczało nam. Ja nie jestem fanem jakichś takich świecących jak choinka rzeczy, szczerze powiedziawszy, i nie jestem zupełnie do tego przekonany. Na szczęście można to wyłączyć przyciskiem z aparatury, albo po prostu można odłączyć wtyczkę, albo w Betaflightie, nie jest to żaden problem. Natomiast ten kolor jest faktycznie ładny. Trzeba przyznać, że na żywo to widziałem, widzę to na żywo i to naprawdę dobrze wygląda. Jest jeszcze jeden plus, jak wpadniecie w jakieś krzaki, jak wam coś nie wyjdzie, a mi się już zdarzyło, to widać to naprawdę z daleka i to jest naprawdę fajne, bo <laughs> nawet nie musiałem bipera żadnego kombinować, włączać nic, po prostu widziałem tak daleka świecącego drona, że wiedziałem od razu, gdzie iść. Jest jeszcze jedna rzecz, którą reklamuje producent, czyli rozbieranie tego sprzętu. No i ja mam takie wrażenie, że marketingowcy tutaj zrobili świetną robotę, to znaczy stwierdzili, że jak coś jest naprawdę schrzanione, ergonomia i rozbieranie, jak do tego dostać, zróbmy z tego reklamę, że jest super i nikt nie zauważy. Sorry, no według mnie to jest kiepsko rozwiązane i to jest taka największa wada tego drona, no do przełknięcia na szczęście, tak, no to jest coś, gdzie tam na biurku nas wkurza, a nie w locie. Więc to jest na pewno duży plus. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć bodajże śrub, które trzeba rozkręcić, żeby podnieść tą całą budowę u góry. No i wszystko super, tylko że nadal się nie można dostać do Air Unita i trzeba rozkręcić od dołu. Znaczy można jedno albo drugie wybrać sobie, tak? Co chcemy rozkręcić. I tutaj mamy z kolei raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem śrub, 9, przepraszam, śrub, które trzeba odkręcić i wtedy możemy się dostać dopiero do nowego Air Unita. Po co dostawać się do Air Unita? No oprócz oczywiście takich rzeczy dość oczywistych, no to właśnie to jest kolejna wkurzająca rzecz, to tak, bardzo ciężko jest dostać się do przycisku do bindowania, ale to akurat nie jest, jest w miarę, no da się to zrobić po prostu. USB jest bardzo ładnie tutaj wystawione, USB jedno i USB drugie, więc z tym też nie ma problemu, ale nie da się dostać do karty pamięci. Dlaczego? GEPRC, dlaczego? <laughs> Dlaczego się nie da dostać do karty pamięci? Ten otwór, nie wiem, no powinien być troszkę po prostu większy. I to jeszcze jest tak, że to jest otwór, który sugeruje to, że powinno się dać do tej karty pamięci dostać. Ja próbowałem niestety i straciłem, złamałem po prostu kartę pamięci, 128 giga poszło w piach i to jeszcze z materiałem, który miał iść na Instagrama. Nie byłem tym faktem na pewno zachwycony. Nie rozumiem dlaczego. Może ja coś źle robię, po prostu nie ryzykuję drugiej karty. Według mnie to nie jest zrobione tak, jak być Powinno. Tytuł clickbaitowy zobowiązuje, więc Avata killer, tak, no więc co nie jest, zacznijmy od tego, co nie jest tak dobre jak w Avacie na pewno. No na pewno nie mamy gimbala przede wszystkim, tak? Znaczy to dla osób, które mam dużo widowni zainteresowanych Avatą, więc myślę, że mogą tutaj trafić, więc jestem... To jest po prostu normalny dron FPV, taki jak budowane inne drony, z wszystkimi wadami tak naprawdę, tak? Nie ma... Znaczy może właśnie nie z wszystkimi, ale o tym sobie powiemy. Na pewno nie ma gimbala, czyli nie jesteśmy w stanie tego kąta kamery zmienić w trakcie lotu. I tak jak w każdym innym dronie FPV, z wyjątkiem właśnie Avaty czy DJI FPV. Na pewno brak GPS-a na 100%, no nie ma po prostu, tak? No i siłą rzeczy, no tryby stabilizowane, tak, nie działają w ten, tak jakbyśmy tego, tak jak osoby przyzwyczajone do DJI by oczekiwały, tak? Bo to nie jest prawda, że te drony latają tylko w akro, mają tryby stabilizowane, ale to nie działa tak dobrze, nazwijmy to po imieniu, nie działa to tak dobrze jak w Avacie. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na ten temat, bo troszkę o tym opowiadam, to odsyłam tutaj do tego filmu, tam opowiadam więcej o tych trybach stabilizowanych. Jak to lata? No, tuning tego drona robił GEPRC, no i jak zwykle zresztą nie ma tutaj nic do zarzucenia. To jest super precyzyjny sprzęt, który lata zarówno dynamicznie, świetnie i powoli jeszcze lepiej chyba. Jesteśmy w stanie płynnie przechodzić z dynamicznych scen do scen wolnych. Możemy nagrywać naprawdę mega ciekawe ujęcia przy użyciu tego sprzętu i to jest super. Latałem tym w jakieś próby freestylu, no tak jak ja zawsze powtarzam, że do freestylerem to ja nigdy nie byłem, natomiast no to jest, powiem to, to jest najlepszy Cinewhoop, jakim latałem pod względem właśnie możliwości freestyle'owych, mimo tego, że jest no, bardzo mały i bardzo kompaktowy i tak naprawdę no, masa do wielkości śmigieł jest tutaj całkiem spora. No oczywiście nie szalejmy, tak? To nie jest pięciocalówka i nigdy nie będzie. I znaczy, no, <laughs> nie wiem, nie chcę mówić nigdy, bo widzę, że progres dronów takich tego typu ostatnio jest zabójczy po prostu, więc nie mówmy nigdy, nie mówmy nigdy. Natomiast pięciocalówki też mają ten progres, więc to nie jest tak, że gonimy coś, co nie ucieka w tym momencie. Więc świetnie to lata i nic tu więcej nie można dodać. Oczywiście znowu, <clears throat> przepraszam Was, Avata, porównując do Avaty, nie ma mowy tu o żadnych problemach takich jak w Avacie. Nie ma mowy, że jeśli zrobimy jakiś, nie wiem, szybki zawrót, to on się wybije z rytmu i czy tam odwróci do góry nogami, walnie w ziemię. Takie rzeczy się tu nie dzieją. To lata po prostu rewelacyjnie. Okej, obiecałem czas lotu, więc Na takiej bateryjce 1050 mAh dla 6S oczywiście, no to jest powiedzmy, w zależności czy z kamerą tą GoPro tak naked, czy bez i jak bardzo szalejemy, ale powiedzmy 7 do 9 minut. 7 do 9 minut to jest naprawdę fajny czas. Imponujący wręcz jak na takiego drona. No dobra, no ale Avata 10 minut robi bez problemu. No więc co ty tutaj, Krzysiek, opowiadasz? No dobra, no ale to razem z tym, razem z kamerą GoPro waży, czyli tak jak producent zaleca w takim układzie, waży, mówiłem, 470 gram. No więc jak wywalę z tego to GoPro, które tutaj powinno być normalnie, znaczy które jest normalnie, no to mogę sobie wsadzić większą baterię. No i tak właśnie zrobiłem. Wywaliłem i wsadziłem baterię. O, przepraszam, nie przygotowałem się. <clears throat> 1400 i to waży właśnie tyle, co z tą mniejszą baterią i z GoPro. Czemu nie? No i przy takim cruisingu nad lasem spokojnym, znaczy spokojnym, no dość szybko latałem, natomiast nie robiłem żadnych akrobacji, nie robiłem jakichś szybkich zwrotów, tylko płynny taki cruising nad lasem u siebie. No okazało się, że 11 minut nie jest problemem. To ja mam taką prośbę, jeśli wam się ten materiał podoba, blog reklamowy, nie no, autopromocja to nie reklama ponoć. Zostawcie łapę w górę, jeśli uważacie oczywiście ten materiał za wartościowy. No i zachęcam na pewno do subskrypcji, bo jeszcze też o tym wariacie trochę będzie, ale no na pewno dronowe FPV tematy, no to jest coś, co się tutaj pojawia non-stop, zahaczające troszkę o wideo, czyli takie cinematic FPV, więc jeśli to Was interesuje, a jeszcze nie subskrybujecie, przycisk na dole. Okej, idźmy dalej w takim razie. Zasięg. Ja o zasięgu O3 będę robił prawdopodobnie osobny odcinek, znaczy na pewno będę robił osobny odcinek i będziemy to testować w jakichś trudniejszych warunkach, ale mogę powiedzieć tyle, że zasięg tego jest niesamowity. Znowu, kolejne, za dużo niesamowity. No ja sam sobie kupiłem tego drona, nikt mi nie płaci za te reklamy. <laughs> Naprawdę mi się ten dron po prostu podoba. I O3 też mi się bardzo podoba. Uważam, że to jest super sprzęt. Naprawdę jestem w stanie dolecieć tam, wlecieć tam, gdzie na Wiście <clears throat> nie byłem po prostu w stanie. Nie było takiej możliwości, a teraz tam lecę. Oczywiście nie przekraczam magicznych 500 metrów, które mi wolno, po prostu wlatuję w miejsca za budynkami, gdzie wcześniej nie mogłem wlatywać.
Więc będziemy sobie robić dokładny test, jakieś porównanie może, natomiast mogę powiedzieć śmiało, że jest zasięg niesamowity, a jeśli chcecie mieć jeszcze bardziej niesamowity zasięg, to można sobie haka zrobić takiego samego dokładnie jak na Avacie i znajdziecie tutaj, opowiadałem, jak to się robi na Avacie, dokładnie tak samo się robi tu, to tu, pamiętajcie tylko, że to jest nielegalne w Unii Europejskiej. Ja zrobiłem jeszcze jedną rzecz, bo próbowałem sobie, że tak powiem, zracjonalizować zostawienie tego drona, <laughs> ponieważ bardzo chciałem sobie go po prostu zostawić. Znaczy zostawić, to już jest decyzja zapadła dawno temu. Natomiast próbowałem sobie zracjonalizować, no i jakby po co mi taki dron? No i ja widziałem taką wadę tego drona, ponad moim Cinelogiem 25 na przykład, że on jest za ciężki po prostu. I mając NSTS 01 uprawnienia, mogę latać tak naprawdę w mieście, nieważne od wagi. No, natomiast jeśli robię jakieś ujęcia typu, no na przykład jarmark bożonarodzeniowy ostatni, tak, tu znowu odsyłam, kolejny film, do którego odsyłam, gdzie latałem no, na rynku krakowskim, jeszcze do tego w nocy nad głowami ludzi, no to staram się zachować maksymalne możliwe bezpieczeństwo i mimo że mnie przepisy do tego nie zmuszają, to staram się mieć jak najniższą masę startową. No i miałem tam chyba 230 gram w tym nagraniu masę startową, no a tutaj mam 470 i jeszcze twardsze te osłony śmigieł. No więc próbowałem sobie to jakoś zracjonalizować i co ja mogę z tym zrobić. No i wpadłem na taki szalony pomysł, że może skoro mam tego 6S-a i może wsadzę tutaj baterię o taką 654S i zobaczymy, co się stanie. No i okazało się, że waży to, ojku, teraz mi uciekło, 340 albo 360, napiszę tutaj gdzieś, 340 gram chyba, razem z GoPro 8 na pokładzie. No czyli w zasadzie, no można powiedzieć, że 1/3 prawie mniej niż normalnie. No więc z 6S na 4S przeszedłem o 1/3 masa mniejsza, więc wydawałoby się, że to po prostu poleci. No i poleciało. Naprawdę, poleciało i to super poleciało, uważam. I jeszcze uwaga, taka malutka bateryjka starczyła na prawie 4 minuty lotu, nagrywając tym GoPro równocześnie, które też ciągnęło oczywiście prąd z tej baterii. Problem jest jeden faktycznie, że jak zacząłem trochę szaleć tym dronem, żeby sprawdzić, co ta bateria 4S potrafi, znaczy w ogóle gaz trzeba było mieć gdzieś tak faktycznie na 40-50% podciągnięty, czyli znacznie wyżej niż normalnie, natomiast latało to bardzo fajnie, bardzo płynnie i w zasadzie mógłbym sobie Cineloga zastąpić czymś takim. Problem był taki, że Jak zrobiłem power loopa, to faktycznie no, syndrom Avaty się udzielił temu dronowi, czyli no, robiąc power loopa, on gdzieś tam w pewnym momencie nie wiedział, co ma zrobić, mocy mu brakło i się, będąc do góry nogami, próbowałem zrobić, zrobiłem odruchowo taki dynamiczny ruch, żeby zobaczyć ziemię i potem już wpadłem w jakiś niekontrolowany <clears throat> upadek. Więc trochę wiemy, co Awacie grozi, co Awacie jest tak naprawdę, no brak mocy do masy. No i tutaj jest to samo, tylko pamiętajcie, ja zrobiłem coś, czego producent w ogóle nie przewidział, więc to nie jest wina jakby producenta. Ale jest taka możliwość i są przecież takie bateryjki, chyba też 650, nie pamiętam, 6S dostępne, troszkę cięższe. No więc jak taką podepnę, to będę miał prawdopodobnie jeszcze dłuższy czas lotu, troszeczkę więcej wagi, ale nie będę miał problemu, że coś może pójść nie tak. Nie powinno być przynajmniej takiego problemu. Została ostatnia rzecz, która na pewno Was interesuje. Czy to poleci z pełnym GoPro? Myślę, że tak, ale nie sprawdzałem tego jeszcze. Nawet producent to przewidział. Tu są 4 śruby na mocowanie normalnie pełnego GoPro. I ja to sprawdzę w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy nie obiecuję, czy w kolejnym. Zobaczę jeszcze, jak mi kolejność kolejnych odcinków wyjdzie. Natomiast ma być jakieś cieplejsze kilka dni. Chciałem po prostu taki luźny odcinek, wreszcie nie spokoju, tylko wyjść sobie na zewnątrz i nagrać, więc po prostu wyjdę, wezmę kamerę, drona i nagramy, sprawdzimy, jak się to zachowuje z pełnym GoPro. Przewiduję, że poleci, będzie miał krótszy czas. Zobaczymy, jaki będzie miał czas. No a zresztą co ja będę wyprzedzał, sprawdzimy. Więc jeśli nie subskrybujecie, to jeszcze raz przypominam o subskrypcji, bo i dzwoneczek, o, jeśli ktoś jeszcze nie kliknął, bo można przegapić taki odcinek, a po co? A fajnie byłoby, jakby to już tak sobie dobrze radziło z pełnym GoPro, mielibyśmy no coś super uniwersalnego już. Dochodzimy powoli do końca, więc jeszcze chciałem Was zaprosić w jedno miejsce. Ostatnio stworzyłem fanpage tego kanału jakby YouTube'owego. Krzysiek Piekło FPV dla każdego się nazywa, więc zachęcam Was do odwiedzenia. Ja wcześniej takie dronowe rzeczy wrzucałem i mogliście linki znaleźć do tego na mój prywatny kanał. Nowy rok, nowe wyzwania, nowe możliwości. <laughs> Znaczy śmieję się, no postanowiłem po prostu to rozdzielić rzeczy prywatne od dronowego, a równocześnie zwiększyć znacznie aktywność na Facebooku, więc na pewno znajdziecie tam dużo no, jakichś zapowiedzi, rzeczy już takich, no już o tym było trochę informacji, zanim pojawił się ten odcinek, więc na pewno będzie też więcej takich rzeczy, też nowinek z FPV i z okolic, że tak powiem, bo tak jak mówiłem, gdzieś o ten film, o to wideo się ten kanał cały czas ociera. Właśnie, podsumowując w takim razie, no już rozgadałem się strasznie jak zawsze.
Najbardziej uniwersalny sprzęt ever. Naprawdę. 11 minut lotu. Gigantyczny zasięg. Można tym freestyle robić. No, gigantyczny zasięg i czas lotu no, zahacza dla odważnych i lubiących łamanie prawa o taki troszkę long range, tak? No, może nie przesadzajmy, ale naprawdę, tak? No, czemu nie? No, można sobie po prostu zwiedzać świat dronem. Nie próbowałem oczywiście. Więc freestyle, przynajmniej dla początkujących, czy tam się pobawić, jakieś drobne zabawy, no naprawdę, ja się super, świetnie się po prostu tym bawiłem. No i to, co chyba do czego został stworzony, no to Cinematic FPV, gdzie możliwości latania dynamicznego połączone z bardzo precyzyjnym i wolnym lataniem, no to jest petarda. Dlatego on zostaje. <laughs> No i anonimowi droniarze. Niestety, trzeba się leczyć. Dzięki wielkie, że dotarliście do tego miejsca. Na razie, cześć.